Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Dawid Nowacki, zostałeś trenerem teraz Wieruszów, opuszczasz OKS Olesno, to już było wiadomo wcześniej, że tak się stanie, że opuścisz drużynę z Opolszczyzny?
No tu po rozmowach z prezesami żeśmy doszli do wniosku, <clears throat> że ja doszedłem do wniosku i podjąłem decyzję, że przyjdę do Wieruszowa. No chociaż myślę, że to był okres, parę tygodni wcześniej już było wiadomo, że będę po rozmowach z działaczami właśnie.
Dla Ciebie to jest nowe wyzwanie, prowadzenie zespołu z Wieruszowa, aczkolwiek no, w tym regionie przecież długo też grałeś w piłkę i w Galgazie, i w LKS-ie Jankowy. Teraz dla Ciebie Prosna to wyzwanie?
No na pewno, no, nie znam dokładnie rejonu tej piłki, nie znam drużyny, nie znam tej ligi okręgowej, bardziej znam ten rejon opolski, no ale myślę, że sprostam temu zadaniu, bo jak to się mówi, gdzie nie byłem, to jakoś dawałem radę, tutaj czemu mam tutaj nie dać rady.
Będziesz starał się ściągnąć jakichś zawodników do drużyny ze swojego regionu, ze swojego podwórka?
Znaczy jeszcze o tym żeśmy z działaczami nie rozmawiali. Tutaj właśnie po rozmowach z prezesami budują ten klub na chłopakach z rejonu. No i myślę, że tak pozostanie.
Rozmawiałeś z swoim poprzednikiem w Prośnie Wieruszów, Mariuszem Markiem? Znacie się przecież doskonale o tej drużynie?
Jeszcze żeśmy tych zdań nie wymienili.
Ale będziesz chciał jakieś wskazówki?
No na pewno będę chciał z nim porozmawiać.
Jaki cel postawił przed tobą zarząd Prosny?
Jeszcze żeśmy o tym celu nie rozmawiali. Ja sobie stawiam cel, żebyśmy grali spokojnie w tej lidze okręgowej. No zobaczymy, jak to się potoczy. Cel zawsze się sam kształtuje na początku sezonu. Jak się będzie wygrywać, to się będzie grało o cele wyższe. Jak się będzie remisować, przegrywać i wygrywać, będzie się grało o niższe cele, wiadomo.
Kiedy prześledzić losy twojej kariery trenerskiej, to tak można powiedzieć, że twoje zespoły oparte były o solidną grę defensywną z doświadczeniem, rutyna, a młodość tam gdzieś do przodu, wiatr w żagle, no i taka właśnie śmietanka wybuchowa.
Znaczy powiem tak, że ja się staram, żeby przede wszystkim drużyna miała charakter. To jest dla mnie podstawa, żeby to była drużyna, że wychodzi na mecz, to wie, po co wyjdzie, co chce osiągnąć. Czasami się to nie udaje, ale żeby wyszła przede wszystkim z charakterem, z sercem. No i wiadomo, no w piłce najważniejsza jest jakość, nie? Zależy, ile tej jakości będzie, wtedy będą wyniki, no nie oszukujmy się.